Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, witam Was 28 października. Już jesteśmy w energii nowiu, więc już ten nów nas tutaj dosięga. Więc co? Czyścimy wszystko i w ogóle ogólnie przestrzeń zaczynamy sprzątać. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest nasz poranny z kawką czas dla duszy. Kto ma kawkę, pije ze mną kawkę, kochani. No właśnie, a teraz był czas na łyczek kawki. Dziękuję Wam z całego serca, że jesteście. Dziękuję za piątkowego live'a, że tak pięknie uczestniczyliście w tym live'ie. Dziękuję, naprawdę, to jest niesamowite, jak my tutaj, zobaczcie, się rozrastamy. Jak ze sobą pięknie rozmawiamy. Ach, uwielbiam te momenty. Tak się kiedyś tych live'ów bałam, pamiętam. Taki to był strach dla mnie. Ten, kto tu jest ze mną od dawna, to wie, jak to było. Głos mi odbierało, ręce mi się trzęsły. Do tej pory gdzieś tam u mnie jest pewien stres. Może tego nie widać, ale czy to na szkoleniach, czy to na kursach, czy gdziekolwiek, słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite. Ale ja też myślę, że to jest zdrowe takie, że każdy aktor przed występem na scenę pewnie jakiś rodzaj tremy odczuwa, czy wszystko pójdzie zgodnie z planem. Kochani moi, dzisiaj sobie powiemy tak troszeczkę o dbaniu o siebie, bo w momencie, kiedy zadbamy o siebie, w momencie, kiedy ta nasza przestrzeń będzie wyczyszczona, oczyszczona, będzie nasza, to nasza energia też zupełnie inaczej będzie funkcjonować. Czakry. Czakry to są nasze ośrodki energetyczne, to są punkty w naszym ciele, punkty energii, które są odpowiedzialne za pracę danych organów, za nasze relacje z innymi ludźmi, za czucie miłości, za wyrażanie siebie, za komunikację z aniołami, za pieniądze. To wszystko, co mamy w środku energetyczne, czyli czakry, mamy 7 takich podstawowych czakr. Czakr mamy zdecydowanie więcej. Te 7 to jest nam najbardziej tutaj potrzebnych, aby tu mieć to życie ziemskie poukładane. I na moim profilu dzisiaj też wrzucę to i w komentarzu podepnę i, kochani, wrzucę to w opisie. Jest 7-dniowe wyzwanie z czakrami. Polecam. Polecam siebie, no bo będę polecać siebie. Polecam siebie, ale jeżeli nie czujecie tego, jak odpalicie sobie te czakry, jeżeli tego nie poczujecie, że to kompletnie z Wami nie rezonuje, to nie róbcie tego na siłę, bo to nie będzie działać. Robimy w momencie, kiedy poczujemy. Jeżeli myślimy, że coś robimy, to tylko właśnie myślimy, ale kiedy czujemy, to uwalniamy to już.
To naprawiamy. Do myślenia mamy tutaj, tak, pole ziemskie, więc sobie myślimy, aha, pomyślę sobie, że pójdę do sklepu, zrobię sobie zakupy na cały tydzień, muszę kupić to i to. Pomyślę sobie, że może teraz właśnie rachunki policzę, więc siadam, myślę i liczę, ale jak poczuję, że chcę uwolnić mój strach, to ja go mam poczuć i mam go uwolnić. Jak poczuję, że właśnie teraz chcę usiąść i popracować z moimi czakrami, to jest ten dobry okres, jest nów księżyca, więc ja się pięknie przygotuję na nowy okres. Super. Następny nów księżyca będzie za miesiąc, za 28 dni. Bo to są 14-dniowe cykle księżyca. I kochani, i co? I załączamy nasze czucie i pracujemy, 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 pracujemy. Zawsze też pamiętajcie, że w momencie, kiedy chcecie popracować z duszą, to nie wtedy, kiedy wam głowa podpowiada, ale wtedy, kiedy serce czuje. Bo tylko i wyłącznie wtedy, kiedy serce czuje, my to zrobimy. Do medytacji. A powinnam usiąść, a muszę usiąść. Jak już podpowiada głowa, że musisz, to pamiętaj, nic nie musisz. Usiądź wtedy, kiedy będziesz chcieć. Wtedy to zupełnie inaczej pójdzie. Jest zupełnie inna energetyka tego. Więc ja zawsze też na sesjach u siebie czytania Kronik Akaszy powtarzam, nic pamiętaj nie musisz, wszystko możesz. I nie rób tego, kiedy mówisz sobie, a muszę iść to zrobić. Nie, jak twoje serce ci powie, choćby ci miało powiedzieć za miesiąc. Odpuść już, już nie czuj tego żalu, już uwolnij ten żal. To to pójdzie. Ale jeżeli ty będziesz siadać codziennie i z głowy, bo głowa ci powtarza, musisz, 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 to możesz rok nad tym pracować i tego nie zrobisz. A czując to, kiedy masz zrobić, zrobisz to na momencie. To będzie takie po prostu pstryki zrobione i poszło. Bo dusza już jest wtedy gotowa puścić to. No dobrze. To dzisiaj poprosimy Archanioła Michała, żeby nam pomógł. Co mamy, jak mamy tutaj dzisiaj popracować, z czym mamy popracować, jak on nas wspomoże. Jak Archanioł Michał nas wspomoże. Pamiętajcie, ustawcie czakry swoje. Kto już się posługuje wahadłem, to może sobie sprawdzić wahadłem, jak one funkcjonują, o co chodzi też, kochani, w czakrach. W czakrach chodzi o to, żeby ten przepływ energii był równy, żeby czakra korzenia była tak samo, albo chociaż w bardzo podobnym stopniu otwarta do czakry korony, żeby ten strumień energii mógł sobie swobodnie przepływać przez nasze ciało. Bo w momencie, kiedy jedna czakra jest otworzona tak jakby po całości 100%, a druga jest przymknięta na 0, no to już mamy zaburzenie przepływu tej energii.
I nie chodzi o to, żeby one były wszystkie bardzo pootwierane, bo ktoś sobie może też ze wszystkimi bardzo pootwieranymi nie poradzić. Ja w tych filmikach codziennie tłumaczę, jak obchodzić się z każdą czakrą i dlaczego ten równy przepływ energii przez te czakry jest taki ważny. To ma ogromne znaczenie na odczuwanie, na odbieranie, na dawanie. Naprawdę, kochani, przyjrzyjcie się temu, to są nasze ciała energetyczne, nasze organy energetyczne. Tak jak mamy wątrobę, żołądek, tak mamy czakry i czas się nimi zająć. Czas się nimi zająć. I to nie jest to, że ja popracuję raz i starczy. To nie tak, to tak nie działa. To trzeba z nimi pracować, żeby one działały w harmonii. Raz na jakiś czas, albo nawet codziennie puścić energię od czakry korzenia po czakrę korony, od czakry korony po czakrę korzenia. I karta na dzisiaj: poczucie humoru. No, jak to z naszymi aniołami bywa. Dziękuję za pomoc w dostrzeganiu humoru w sytuacjach, kiedy mogę radośnie śmiać się z ludzkiej natury. Chciałbym ujrzeć swoje doświadczenie w nowym świetle, aby odnaleźć miłość i uzdrawiającą energię. Proście Archanioła Michała, on jest przecudownym archaniołem do tego. Wiecie, bo z archaniołami to jest tak, zresztą z archaniołami, z istotami wszystkimi, które są na tym drugim polu, na tym polu energetycznym, duchowym, eterycznym, jak zwał, tak zwał, niecielesnym, to jest tak, że one do nas przychodzą w momencie, kiedy je o to poprosimy. Nie przyjdą, bo... O, widzicie, miałam wstać. Widzicie? Taki numer. Taki psikus. No i się wyłączył. Poczucie humoru. I co nam tutaj? Co nam tutaj Archanioł Michał chce przekazać? Proście go. Proście, po prostu proście. Popatrzcie sobie, który archanioł. Poczytajcie sobie o archaniołach. Jest tyle świetnych informacji. Wiecie co, mi jeszcze brakuje nagrać jednej medytacji, bo będzie 7 medytacji na dzień dobry z 7 archaniołami, a później będziemy sobie pracować. Może mi się tą medytację uda dzisiaj zgrać. To już od jutra będę wstawiać. Trzymajcie kciuki po prostu, bo dopóki nie będzie 7, powiedziałam, nie wrzucę, bo jak już wrzucę jedną, to wtedy się zacznie coś dziać. Poczucie humoru. Sytuacja ta czerpie korzyści z Twojego poczucia humoru. Wizualizuj swoje doświadczenie w umyśle tak, jakbyś oglądał scenę z filmu. Szekspir powiedział, cały świat jest sceną. Co uważasz za zabawne w ludzkiej naturze w tej scenie? Dzięki nowym perspektywom na zachowania innych możesz Automatycznie wypełnić się miłością. Humor pozwala ludziom na porzucenie obrazy, zatem miłość może uleczyć daną sytuację lub relację. Dlatego właśnie Bóg i anioły mają wspaniałe poczucie humoru, tak samo jak ty. Możliwe wybrane znaczenia. Pamiętaj o tym, że śmiech jest najlepszym lekarstwem na wszystko. Obejrzyj zabawny film albo program telewizyjny na poprawę humoru. Twój cel życiowy może zawierać pisanie komedii, grę w komediach lub kabaretach. Naucz się nowych dowcipów, żeby pomóc sobie w związku. Zapisz się do kabaretu, aby udoskonalić umiejętności mówienia i pewności siebie. Do kabaretu nie trzeba, wystarczy przyjść do nas na live'a, jak to coś nie działa, prawda? To jest po prostu żywy kabaret. Więc tutaj jak najbardziej można skorzystać z naszego live'a. Tam gdzieś są te podpięte kabareciarskie live'y. Ale kochani, to poczucie humoru, tak, to jest duży, duży, to ma ogromne znaczenie, jak my ten świat przyjmujemy. Aniołowie i wszelkie istoty światła, pomimo całej powagi, całej, jaką człowiek narzuca na sprawy duchowe, to one mają ogromne poczucie humoru, bo to my ludzie jesteśmy smutni i poważni, a dusze są wesołe, dusze uwielbiają tańczyć, dusze uwielbiają śpiewać, dusze uwielbiają się bawić. Przytulam Was, kochani, z całego serca. Życzę cudownego poniedziałku, a z moimi duszami do zobaczenia na kursie Kronika Akaszy dzisiaj. Przytulam, Magda.